<clears throat> Znacie tę anegdotkę mówiącą o tym, że Paryż ma mniejszą powierzchnię niż Radom? Jeśli patrzymy na granice administracyjne, to faktycznie prawda. Ale będąc w Paryżu, tych granic prawie w ogóle nie czuć. O czym sami się przekonaliśmy po tym, jak pierwszego dnia pojechaliśmy pod Wielki Łuk Triumfalny, który, jak się okazuje, nie znajduje się w Paryżu. A powiedział nam o tym pan na stacji La Défense, który z kolei okazał się być kontrolerem biletów. I chciał nam dać mandat. To jest Ola. Tu też jest Ola. No a skoro tak już wskazujemy każdego palcem, to tu mamy jeszcze Gabrysię. To jest Monika.
Spójrz, spójrz, spójrz.
A to jest rodzynek tego wyjazdu, czyli ja. Później poszliśmy zobaczyć osiedle, które znajduje się niedaleko łuku. Budynków jest 18, z czego najwyższy z nich ma 39 pięter, czyli 105 metrów wysokości. Jednak dla niektórych to nie wysokość budynków była szczytem nie do zdobycia. Z zewnątrz elewacja tych budynków ma nawiązywać do chmur i stąd właśnie wzięła się ich nazwa – Tour Nuage, co po polsku oznacza wieżowce chmur. Kolejnym, tym razem bardziej monumentalnym osiedlem było Arène de Picasso. Pierwsze, co przykuwa naszą uwagę, to dwa surrealistyczne, ogromne dyski, mające średnicę 50 metrów. 50! Ja przypomnę tylko, że polskie bloki z wielkiej płyty mają około 30 metrów wysokości. Całość jest niezwykle monumentalna. Dla mnie wręcz zadziwiające jest to, że budynki te nie pełnią jakiejś oficjalnej funkcji albo nie są siedzibą jakiegoś urzędu. Są tylko i aż blokami mieszkalnymi. Tak samo zresztą jak Les Espaces d'Abraxas, które może wydać się Wam znajome. Jeśli oglądaliście Igrzyska Śmierci, to właśnie tam był nagrywany kawałek tego filmu. To zespół apartamentów pod Paryżem, który na pierwszy rzut oka nie przypomina osiedla, lecz okazały antyczny zabytek. W całym kompleksie znajduje się 591 mieszkań. Dla porównania, w bloku z wielkiej płyty, który ma 11 pięter, włącznie z parterem, i 5 klatek, jest około 160 mieszkań.
Ale poza tak alternatywnymi opcjami odhaczyliśmy też typowe paryskie atrakcje. Dobrze, chodźmy, każda z was jest piękna, nie zgasiliśmy światła. Ja znawcą sztuki nie jestem, więc najbardziej wyrafinowany komentarz, na jakie było mnie stać, to wow, ale ładne. Uuu, ale to jest duże. Naprawdę robi wrażenie. No i miałem też w zanadrzu takie teksty, które brzmią, jakbym chociaż trochę się znał, czyli moim zdaniem to już zbyt duży przepych. I do tego ten przerost formy nad treścią. Niemniej jednak polecam każdemu, kto chce wyrobić kroki. Nie mam pojęcia, jak długa jest pełna trasa zwiedzania tego muzeum, ale obstawiałbym około 10 tysięcy kroków. Naprawdę jest ogromne. Byliśmy też pod łukiem triumfalnym. Tym zwykłym. Tym, co faktycznie znajduje się w Paryżu. Tyle, że łuku nie widzieliśmy. To znaczy widzieliśmy opakowanie, w którym był. A tak naprawdę instalację artystyczną stworzoną przez Christo i Jeana Claude, którzy znani są z owijania budynków w folię. Całkiem ciekawe hobby, co nie? No i oczywiście czymże byłaby wycieczka do Paryża, gdybyśmy nie poszli zobaczyć wieży Eiffla. Niby oklepane, ale robi wrażenie. Szczególnie nocą, kiedy jest oświetlona. No ale jeśli ktoś wpada do Paryża tylko na weekend, to śmiało może zaliczyć patrzenie na budynki z barki, płynącej po Sekwanie. Najlepiej po zmroku.
Elle va devenir la tour la plus haute du monde avec ses 300 mètres.
W innym wypadku zwiedzanie będzie obfitować w 20 tysięcy kroków dziennie, a i tak nie zobaczy się wszystkiego. A na sam koniec Gabrysia złożyła mi życzenia imieninowe.
Dobra, to muszę nagrać to w ten sposób niestety, bo to nie można nagrywać, robię to nielegalnie, więc się poświęcam. Wszystkiego najlepszego, tyle.
Parlez français?
No, angles.
Tylko że obsługa lotniska jej przerwała. Pytaniem, dlaczego nagrywa procedurę bezpieczeństwa. Gabi, naprawdę doceniam, że zrobiłaś to mimo tego, że mogłaś trafić do więzienia.